Nie byłeś orłem na ZPT? Teraz możesz być jastrzębiem, deseczki i młotka i tym większa radocha, jak ptasią mini stołówkę uda się wykonać. A już samo podglądanie różnych gatunków skrzydlatych to wyjątkowa przyjemność i przecież nauka o przyrodzie. Ale naczelna zasada: zacząłeś dokarmiać, nie przestawaj aż do wiosny, bo ptaki się przyzwyczajają i instynktownie przylatują po ratunek. A czym karmić? Na bank, nie okruszkami.
Warto, jeżeli rozpoczynamy już dokarmiać ptaki, żebyśmy ciągle to robili do końca zimy. Ptaki się przyzwyczajają do karmienia, w związku z tym nagle gdyby im brakło, to tak naprawdę dla nich to jest często wyrok śmierci. Ważne jest, żebyśmy jeszcze dokarmiali właśnie tego typu ziarnami czy tam słoniną, natomiast żebyśmy nie dokarmiali chlebem, płatkami, które są dla ptaków obce. Dodatkowo ważne jest, żeby te produkty, które będziemy wystawiać ptakom, nie były zepsute, spleśniałe. Jeszcze jest jedna uwaga, mianowicie, że ptaki są dość czułe na wszelkiego typu solone rzeczy. Czyli tak naprawdę, jeżeli dajemy produkty naturalne, które do tej pory nie były w diecie ptaków, może się okazać, że dużo bardziej zaszkodzimy ptakom, niż byśmy w ogóle ich nie dokarmiali.
A gdy już opadną ostatnie jagody i owoce, uschną trawy i zioła, a pierwsze przymrozki, tym bardziej bez śniegu, zahibernują lasy i łąki, wtedy jest czas, by bez internetów i telewizji poznawać na żywo fascynujący świat zimowego życia. Na przykład różnych odmian sikorek, gila, zięby, dzwońca, szczygła, jemiołuszki, rudzika czy kosa.